Tam wejść? Może coś tu znajdziemy. Zaraz tu na zawał serca. Spoko. Zajmę się tym. O rany, ale mnie to coś wystraszyło. Dobra, przeszukajmy to miejsce. Myślę, że się znaleźli? Skąd mam wiedzieć? Mam nadzieję, że tak. Nośmy się stąd. Cholera, Ich glaube, er zu Okay. się. Chodź. Trzymaj się blisko. zdebilnych debilnych puławek Billa! Tam! Lodówka! To przeciwwaga! Okej. Okay. Przedniej linę, to zjadę na dół! Robi się! gra? Tak! Dalej, dasz radę. Okej. Okay. Masz amunicję! Dzięki. Cholera. zbliżają się możesz moggli Ale brakowało? Dzięki, że nam pomogłeś i w ogóle. A, Eli. Ej, co. co, co jest? Jell, co, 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 co ty wyprawiasz? Rokuj mnie! Powróć na kolana! Uspokój się, stary! Wróć na kolana! Nie prowokuj mnie! Tylko spokojnie! Dałeś się ugryźć? Nie! Wyrastać coś! Nie, kurwa, jestem czysty! Jeśli zobaczę, choćby zadanie. Wystarcz! Ja pierdolę! Masz już dosyć? Czy ja mam dosyć? Wpieprzyliście mi się do domu! Uruchomiliście pułapki! I prawie połamaliście mi rękę! I kim do kurwy jest ta gówniara i co tutaj robi? Gówno ci obchodzi, kim jestem! Jesteśmy tu, bo wisisz Joelowi przysługę, a na oh. początek zdejmij mi kajdanki! Wiszę Joelowi przysługę? To ma być jakiś żart? Dosyć z tych pierdół. Potrzebny mi wóz. A, jednak żartujesz. Potrzebne ci auto? Wiesz, nawet gdybym jakieś miał, chociaż nie mam pojęcia skąd, to myślisz, że naprawdę bym ci je oddał? E? Jasne, Joel, proszę, proszę, weź mój wóz. No to może jeszcze weźmiesz moje żarcie, co? Patrząc na ciebie, wyszło być na zdrowie Posłuchaj, nie, nie pieprz się! Przykułeś mnie teraz do... teraz zamkniesz buźkę. Dobra? Nie wiem, jaką przysługę ci wiszę, ale na pewno nie aż taką. Prawdę mówiąc, Bill, właśnie taką. Nieważne, bo i tak nie mam wozu na chodzie. W mieście musi jakiś być. Części. W tym mieście są tylko części. Czyli mógłbyś z nich coś sklecić. No dobra. Jeśli ma się udać, potrzebuję nieco sprzętu. Jasne. On jest po drugiej stronie miasta. Pomożecie mi go przetargać. To może wtedy mi się uda go odpalić. Ale po tym numerze. Będziemy kwita. Nie ma sprawy. Pewnie i tak za kilka dni będziemy martwi. Dobra. Idziecie za mną. To miasto to jedna wielka pułapka. Trzymać się mojej dupy. Tak, chciałbyś. Możesz przestać? Dobra. Radzę, żebyście wzięli wszystko, co chcecie. Albo co może być wam potrzebne. Dobra, dzięki. Eli rozejrzyj się. Może znajdziesz coś przydatnego. Ну no, спокойно. – Znaleźliście, co trzeba? – W drogę. Dobra, idziemy, Nie zostawiajcie otwartych drzwi! – Okej. Okay. Musimy przejść do następnego budynku. Schody, szybko! Pff, najlepiej się nie oddaj. Nie wierzę, że się na to zgodziłeś, Bill. Powinieneś był ich tam zostawić. Miałeś co do niego rację. Tak, jest wyjątkowy. Rozejrzę się. Nie ma tam nic ciekawego. Śmiało, bierzcie co chcecie. Dzięki. Coś ty się plątał tym razem. No i gdzie jesteś? Muszę dostarczyć pewną przesyłkę. Co to za przesyłka? Haha, <grystanie> <szkoleniara>? spierdala. <grystanie> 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 ah, mam nadzieję, że wiesz, co robisz. Ten typ działa mi na nerwy. Gdzie teraz, o. Bill? Moja druga kryjówka. A raczej magazyn broni. Myślałam, że będziemy naprawiać samochód. Będziemy? Znasz się. Bill, na... proszę. Jak mówiłem, niezbędne części są po drugiej stronie miasta. Niestety roi się tam od zarażony. Dlatego potrzebujemy więcej. Właśnie miałem się tym zająć. Spokojnie. Nie odpowiedziałeś na moje pytanie o to. Myślałem, że tworzycie nierozłączny tyłek. Jest zajęta. Tak, jasne. Zajęta. Oh coś musieli... Widz... Że... że się popsztykaliście Tak, coś w tym stylu. A może. Dlaczego nie naprawisz jednego z tych aut? O Boże, faktycznie, ty jesteś geniuszem. Przez ten cały czas. Jak ja mogłem na to nie wpaść? Okej, okay. dajesz siana, dobra? Opony sparciały, a akumulator wysiadł. Skończyłeś? Wolę nawet nie myśleć o tym, co jest w silniku. Jeszcze tylko wojsko produkuje nowy akumulator. Cholera, jest! Zarażony! Szlak, mamy towarzystwo. Bless us Dobra, trzeba jeszcze raz sprawdzić barykady. Takie proste przeoczenia potrafią się zemścić. Wiesz, co to oznacza? Trzeba będzie zabrać zapasy okay. z magazynu i taczyć ja do wschodniego do ogrodzenia. Tak. Drugi raz, Bill, Joel, tędy <coughs> idziemy. Żeś sobie metę wybrał się. Mutanty przynajmniej są przewidywalne. Bardziej boję się niezarażonych. To ty powinieneś wiedzieć najlepiej. O co mu chodzi? Nieważne. Jesteś pewien, że brama ich zatrzyma? Zamknęli ją, oni nie mają klucza. Gdzie teraz? Jesteśmy na miejscu, w piwnicy. No to jesteśmy. Niczego nie dotykajcie, a ty zamknij drzwi! Bierzmy graty. A, a... Co? Też co broń? Nie ma mowy. J'en... Ja potrafię o siebie zadbać. Nie. Ty... Zostajesz tutaj. Zostanę i dam się zabić. Świetnie. Chyba można powiedzieć, że to twoja najchujowsza fucha w życiu. Coś w tym jest. Nie wiem, jak też zgodziła się na taką samą samobójczą akcję. To był jej pomysł. Naprawdę? To w takim razie nie jest tak mądra jak myślałem. E, e przecież to! Serio, odprowadź dziewczynę tam, gdzie ją znalazłeś. Nie mogę jej tam zabrać. To niech sama sobie znajdzie drogę do domu. Pozwól, że coś ci opowiem. Jakiś czas temu ja też się o kogoś troszczyłem. To był mój partner. To znaczy, musiałem się nim opiekować. A w tym świecie to prowadzi tylko do jednej rzeczy: prosto do śmierci. I wiesz, co zrobiłem? Zmądrzałem, kurwa. Bo zrozumiałem, że muszę być sam. Wiesz, Bill, że to nie takie proste, ale. Gówno, prawda? Jest dokładnie tak jak. Hej! Co powiedziałem, kiedy tu weszliśmy? Co mówiłem! Ja tylko poprawiam tylko kupę śmierci. Zostaw, jak leżało! Ja pierdolę. Będziesz się z nią bawił w niańkę, to zobaczysz, że w końcu źle na tym wyjdziesz, Nie... stary. Odpuść, czy możemy już ruszać. Proszę bardzo, teraz możemy ruszać. Dobra, zanim pójdziemy dalej, chciałbym wam coś pokazać. Pochwal się. Nowo zabawę trza w nowym pudełku. Co? Oto. Głośno-bomba. Trzeba z nimi ostrożnie. Eksplozja rozerwie na strzępy każdego, kto podejdzie za blisko. Tak, widziałem już twoje wynalazki. Fajne, nie? Mamy strzelby i bomby. Co mamy z nimi zrobić? Co kilka tygodni przez miasto przejeżdża wojskowa ciężarówka. Pewnie szukają zapasów. Zdziwicie się, ile rzeczy przygotowuje. Tak się odda. Parę miesięcy temu zaatakowała ich chmara zarażonych. Obsiedli im tę ciężarówkę. Wbiła się w budynek szkoły. Wciąż tam jest. I ma sprawny akumulator. Zgarniemy akumulator i wsadzimy go do innego auta. Bingo! Chciałem go wyjąć, ale se odpuściłem, bo kręci się tam za dużo zarażonych. Ale jebać to, Joel potrzebuje fury. A jak nie zadziała? Nie sądzę. Te ciężarówki są jak czołgi. Wciąż tam stoi. To się nawet może udać. Do działa. E por Sięgam, jeśli zabrałaś coś mojego, wiesz mi nie mam ochoty słuchać twojego pierdolenia, naprawdę. Joel, pilnujesz jej, tak? Będę jej bronił jak, jak lew. Wow. ładnie tu. Jeśli chcesz coś wyznać, to jesteśmy w idealnym miejscu. Dobra, zbierajcie się. Eli, chodź. Patrzcie, jest szkoła. Okej. Okay. Gotowi? Przekonamy się.